Dilerzy Toyoty ruszają z nową odsłoną programu flotowego. Ma być jeszcze bardziej konkurencyjnie i mają gwarantować warunki oferty. O co chodzi w szczegółach? O to zapytam w salonie Michała. Michale, to nie tajemnica, że Toyota w ostatnich latach jest bardzo często wybieraną marką przez polski biznes. To po co zmieniać program, który dobrze funkcjonuje?
Oczywiście, Robert, masz rację. Co czwarty rejestrowany samochód w Polsce to Toyota, więc musimy widzieć je na drogach. Ale w ostatnich miesiącach nie było aż tak kolorowo, szczególnie jeżeli chodzi o modele, które, e, które dostarczamy do flot samochodowych, a to z kolei wpłynęło na pogorszenie elastyczności naszych ofert.
Ale Toyota dziś jasno deklaruje, że wróciła produkcja, a z nią dostępność samochodów.
Tak, wróciła dostępność samochodów, dlatego nowa odsłona programu flotowego. Będzie bardzo elastycznie, będziemy walczyć o każdego klienta, będziemy walczyć o elastyczność każdej oferty, to po pierwsze. Po drugie, będziemy te oferty gwarantować, wszystkie warunki finansowe oraz terminy realizacji dostaw.
Ale takie gwarancje zawsze wiążą się ze sporym ryzykiem.
Robert, niekoniecznie. Jeżeli mamy stabilne warunki współpracy z naszą polską centralą Toyoty, jeżeli mamy wsparcie finansowania Kinto oraz dostępność, która pozwala zrealizować kontrakt w ciągu kilku miesięcy, to ryzyko sprowadza się do zera.
No dobrze, Michale, to jakie samochody znajdziemy dzisiaj w ofercie flotowej Toyoty?
Robert, no oczywiście Yaris i Corolla, czyli najczęściej wybierane samochody przez klientów flotowych, ale dzisiaj klient flotowy coraz częściej sięga po nadwozie typu crossover, a zatem Yaris Cross i Corolla Cross. Mamy również samochód dostawczy, czyli ProAce City, dostępny od ręki.
Ale gdzie jest Camry? Dla mnie to Camry zawsze była takim dyrektorskim, flotowym samochodem.
No oczywiście i nadal jest. Po kilku miesiącach nieobecności wraca do programu flotowego. Niektóre specyfikacje dostępne nawet od ręki. A gdyby ten twój dyrektor, e, potrzebował S U V-a, to mamy do dyspozycji RAV cztery w napędzie hybrydowym cztery na cztery, e, niskoemisyjny. A gdyby miał to być samochód zeroemisyjny, to mamy do dyspozycji również S U V-a, również cztery na cztery, równie dziarski w terenie, czyli samochód o łatwo zapamiętywalnej nazwie B Z cztery X.
No tak kiedyś floty się kupowało, teraz się generalnie albo leasinguje, albo wręcz najmuje długoterminowo.
Tak, oczywiście mamy w ofercie kredyt, doskonały leasing, ale przede wszystkim wynajem długoterminowy. I tutaj mamy ofertę, e, Kinto. Kinto, czyli fabryczny program najmu długoterminowego. To, co najważniejsze, samochód w całym cyklu życia jest pod och-, opieką, e, Toyoty.
Mhm.
Jeżeli chciałbyś, Robert, e, przyjść do mnie i powiesz, że masz na to tysiąc pięćset złotych, to ja za te tysiąc pięćset złotych będę mógł Ci zagwarantować finansowanie, ubezpieczenie, wymianę opon, przeglądy, a jak coś Ci się, nie daj Boże, wydarzy, e, jeżeli chodzi o kolizję, to będziemy nadzorować proces naprawy Twojego samochodu. A dzięki fabrycznemu programowi wynajmu długoterminowego Kinto ja będę mógł zagwarantować Ci tą miesięczną ratę przez cały okres użytkowania. Na pewno nie będziesz zaskoczony.
Ale ten cały najem długoterminowy to mi pachnie rozmowami o dużych flotach, kilkuset samochodów. A gdzie ci mali i średni?
No ale skąd, Robert? Ta oferta jest zarówno dla dużych, jak i dla małych. Wystarczy, że kupujesz w tej chwili trzy samochody i już możemy zaproponować Ci warunki flotowe. A jeszcze taka przyjacielska rada. Jeżeli to jest trzeci samochód zamawiany w ciągu ostatnich trzech lat, to już na to auto możemy zaproponować Ci tą Doskonałą ofertę flotową.
To jak rozpocząć rozmowę o takiej ofercie flotowej?
No, dzisiaj jesteśmy wszyscy w internecie, więc jednym ze sposobów jest wypełnienie formularza na stronie toyota kropka p l, a taki doradca flotowy skontaktuje się z Tobą. My oczywiście we flocie cenimy sobie bezpośredni kontakt, więc zapraszamy do wszystkich stacji dealerskich w Polsce, aby porozmawiać o ofercie flotowej Toyoty. A gdybyś potrzebował samochodu z segmentu premium, możemy porozmawiać również o ofercie flotowej na Lexusa.
To jak już rozmawiamy o ofercie, a ja mam wybrane samochody, to chciałbym chociaż przez chwilę te auta przetestować. Jest taka szansa?
A Robert, oczywiście. I to nie przez chwilę. W każdej stacji dealerskiej Toyoty w Polsce mamy do dyspozycji samochody testowe flotowe i możesz wziąć taki samochód na kilka dni i przetestować warunki jezdne. Jeśli to Ci nie wystarczy, możemy umówić Cię na zajęcia na torze Akademii Jazdy Toyoty i Lexusa.
Michale, no pięknie opowiadasz o tym programie flotowym, no ale wiesz, życie jest życiem. Dlaczego mam wybrać Toyotę? Przecież jest też wiele innych marek i sporo z nich ma też dostępne samochody.
Robert, naczytałeś się w internetach, ale oczywiście fakt, jest to jedno z najczęściej zadawanych pytań przez klientów i ja mam zawsze na to odpowiedź w trzech punktach. Tego nie da Ci konkurencja. Po pierwsze, mamy doskonałą ofertę flotową na samochody hybrydowe. Samochody hybrydowe, które są tanie w eksploatacji, niskie, mają niskie zużycie paliwa i trzymają cenę przez długi okres czasu. Po drugie, mamy fabryczny program najmu długoterminowego, który zagwarantuje Ci cenę, miesięczną ratę przez cały okres kontraktu. To ważne. Po trzecie, w każdej stacji dealerskiej Toyoty spotkasz doradcę flotowego i park samochodów testowych flotowych.
Michał prosił mnie o jedno. Jeśli myślicie o zakupie floty samochodów, żebyście dali tę jedną szansę doradcom flotowym Toyoty i spotkali się z nimi, a oni już przygotują dla Was specjalną ofertę.